Ania Krakowiak z nami po meczu SWD Wisła Śląski Rekord Bielsko-Biała, dzisiaj przegrany przez waszą drużynę, ale na pewno dużo serca dzisiaj pokazałyście. Jak ocenisz dzisiaj to spotkanie?
Myślę, że na pewno w drugiej połowie wyszliśmy bardzo zmotywowane, chciałyśmy ten mecz wygrać, nawet strzeliłyśmy kontaktową bramkę. Myślę, że brakowało tego serca w pierwszej połowie. Druga połowa najwidoczniej nie wystarczyła. No co, Rekord miał więcej sytuacji, my się broniłyśmy większość meczu, ale myślę, że byłyśmy w stanie zremisować, nawet wygrać.
Jakie dzisiaj wasze mocne strony widziałeś w tym spotkaniu?
Na pewno próbowałyśmy grać z kontry. Były te piłki prostopadłe, starałyśmy się w środku te piłki zmieniać strony i grać skrzydłami, no ale nie dało rady.
Jak ocenisz dzisiaj indywidualnie swój występ według ciebie?
Myślę, że było w miarę okej. Miałam te podania do przodu na skrzydła i myślę, że nawet w porządku.
Dziękuję ci bardzo.
Dzięki.